Siemano, witam was, no, ja Adrienex po tej iście długiej przerwie w nagrywaniu i teraz się pewnie muszę tłumaczyć, no, dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że miałem 4 kwietnia egzamin i się do niego ostro przygotowywałem. Nie miałem też za bardzo czasu, żeby cokolwiek nagrać, czy tam. Też miałem rzadko czas, żeby sobie w ogóle pograć. Ale wiecie, teraz znalazłem czas i myślę, że coś nagram. Okej, kolejna rzecz. Jest to rzecz dotycząca jakości moich filmów. Tak, macie prawo na nią narzekać, ja sam na nią narzekam. Dlaczego? No słuchajcie, na komputerze mam Camtasia Studio. Tyle, że albo ja jestem tak nieogarnięty, albo ten program jest tak nieogarnięty, że gdy wszystko pięknie kleję, renderuję, piszemy pięknie rendering projekt, spoko, wyrenderowało się, odpalam film. Słuchać tylko mój głos, mam zielony, znaczy nie ma tego, co się nagrało, tylko jest zielone cały ekran. No niestety, na razie będziecie musieli to wycierpieć. Jeśli ktoś z was zna, wie, jak ten problem rozwiązać, to napiszcie mi, ja na pewno z tego skorzystam i będę wam wdzięczny. Okej, no i co ja będę robił? Ja myślę, że ja sobie zacznę nową serię single player. Zrobimy sobie więc nowy świat, nazwijmy go Single Player YouTube Survival i dajmy sobie, myślę, bonusową skrzyneczkę. Och, zima. Jest, nienawidzę zimy po prostu. Ale spoko, mamy chlebek. A o nie, nie może być na Peacefulu. Zabierzmy sobie tę skrzyneczkę. Nigdzie nie widzę jakiegoś normalnego biomu na razie. Dobra, myślę, że zaczniemy sobie ścinać drzewka. O lol. O Jezus, Enderman, ja się go boję. Nie patrzeć do Endermana. Czemu nie mam dźwięków? Nie wiem. Nie patrzę na Endermana. Dobra, zrobimy sobie craftinga. I toporek. <clears throat> No i bardzo was przepraszam, jeśli czekaliście na te filmy, a ich nie było. Ale coraz myślę, że będą się pojawiały regularnie. Jeśli nie, no to nie wiem, co mam wam powiedzieć. Zabierzmy sobie craftinga. O fuck, ten Enderman tam jest. <clears throat> Nie idę w tamtą stronę. O kurczaki. Zabijemy je. A zrobimy sobie mieczek od razu.
Dostałem achievement, ale jestem podniecony. Dobra, zabijmy. O, za hitem idą z drewniaka. Drewniak Sharpness 5, Fire Aspect 2. Yeah, koksze. <laughs> Trzcinę sobie zbierzmy, bo się na pewno przyda. Później. A są owce, to owce też pozabijamy. Będziemy mieć wełnę na łóżko. Bardzo fajny świat nam się zrobił. Z owcami, świnkami, krówczakami, kurczak, Jezus Maria. Tam są jeszcze te krowy. Super. Z głodu nie zginiemy. Przepraszam was. Zaraz sobie pościnamy drzewka i zbudujemy jakiś tam pierwszy prowizoryczny domek. Okej, resztę ich zostawmy. Ach, ile ja bym dał teraz za Timbermoda. Ale nie chcę mi się go instalować. Okej. Tutaj sobie weźmy trzcinę. I też napiszcie, co byście wy chcieli oglądać, bo ja nie wiem, czy taka seria single player będzie do was przemawiać czy nie. I pomyślałem, że byłoby to bardzo fajne rozwiązanie po tej długiej przerwie. Że sobie zabijemy te zwierzątko. Znaczy tu kuro. Kuro, Jezus. Krowo. Ale sam achievement, ale jestem podniecony. Jezus, kuro. Ja nie widzę różnicy między kurą a krową. To jest coś nie tak. O nie, poszedł nam mieczyk. Musimy nowy zrobić. Super, 9 mięska mamy krowiego. Zróbmy miecyk. Tam jest jeszcze... Jezus Maria, znowu chciałem powiedzieć kura. Tutaj jest świnia. Chodź tu. Aha, ale hity dostaję. Zjemy sobie chlebek. O, jeszcze mięsko tutaj leży, jak fajnie. Myślę, że może bym też nagrał jakąś mapkę fajną. Co by na to? Jakąś taką nie za trudną, bo... <laughs> No, jakąś fajną mapkę. Taką miłą, przyjemną, na której się fajnie gra. Możecie mi mapkę zaoferować, jaką chcielibyście zobaczyć. Okej, tutaj wszędzie mamy te bagna. To będziemy bagiennymi tymi, jak to się mówi, jabłko, bagiennymi, będziemy bagiennymi ziomkami, dobra, tak powiem. Jest, mam jabłko. Z głodu nie umremy. Tam jest jeszcze jedno, hurra!
O, zbiorę sobie jeszcze tą trzcinę zbugowaną. Ogólnie ten, no, Jeff to powinien naprawić tą zbugowaną trzcinę, bo... No, bo to... <laughs> Jezus, okej, to zróbmy sobie deski. Ja, motherfucker. O, już jest południe. Jeszcze trzeba zaczynać domek budować. Jeszcze jedno drzewko zetniemy. No i też a propos tej jakości, niestety ten film także będzie w takiej jakości. O, niestety. Nie będę was też okłamywał, że nie wiem, jakieś... Że mi się po prostu nie chce czekać, aż to się wyrenderuje. Nie, tak nie jest. Ja mógłbym czekać, żeby to się wyrenderowało, ale mój szajsowaty komputer z Windowsem XP niestety mi na to nie pozwala. Nie wiem, czego to jest wina, czy to jest wina programu, czy to jest wina mojego komputera. W każdym razie, tak czy siak, no, nie da się tych filmów renderować. Wiem, że tam mam na kanale jeden film wyrenderowany do HD do 720p. O, owca mi do domu wbiła, do 720p. No to było jeszcze przed tym, jak robiłem format komputera. Ogólnie robiłem format C, bo miałem tyle syfu na komputerze, że postanowiłem zrobić. No i od tego momentu zainstalowałem Camtasię, wyczaiłem taki fajny trik. Kumpel mi podesłał, jak zrobić, żeby trial był, no, nie na 30 dni, a wiecznie. Bardzo prosto. Bardzo prosto. No, nawet wam tutaj może opiszę. Chodzi o to, że musicie się rozłączyć z internetem. Gdy już to uczynicie, odpalacie Camtasię, wybieracie, że chcecie wprowadzić kod na pełną wersję. Wpisujecie tam byle co. No i już się możecie łączyć z internetem i już macie wszystko ok. Też tam było jakieś zalecenie, żeby coś tam, jakiś plikach systemowych pozmieniać, ale ja tego w sumie nie robiłem, bo po pierwsze bałem się, że coś mi się zjebie. No, a po drugie, i tak to działa bez tego. Skoczymy sobie. Będziemy mieć domek. Ja. Ale jestem podniecony, słuchajcie. Ile jeszcze? Jeszcze mamy czas. Jeszcze musimy narzędzie zrobić. Hop.
Ja jeszcze tą owcę zabijam, mam 4 wełny, spoczko. I zróbmy dziurwy na okna. Dziurwy, Jezus. Taką tutaj ładną, dużą, panoramiczną nasze romantyczne bagna. Żebyśmy mieli jeszcze trochę tych desek na dach. Oczywiście później to domek będę przebudowywał, bo przecież nie zostawię takiej rudery całej z drewna. Oj, skończył mi się toporek. To źle. Zrobimy jeszcze jeden. Czy was też wkurza w MC 1.5 to czasami takie coś? Takie coś. Ale można to w sumie w łatwy sposób zebrać. Więc no, jest to jednocześnie plus i minus. Nie wiem, powiedzcie mi, czy instalować Inventory Tweaks, bo to w jaki taki sposób nie wpływa jakoś na oglądanie tych odcinków, tylko w sumie na moją rozgrywkę, <laughs> więc w każdym razie, czy by wam się to podobało, że miałbym Inventory Tweaks, mam Optifine i Ray Minimap, to są na razie dwa jedyne mody, jakie posiadam w Minecrafcie teraz. Okej, zrobimy sobie daszek i będziemy mieć chatę. Fajnie, że nam wylosowało seed taki, a nie inny. Że nie było na przykład jakiejś pustyni albo ogólnie całego terenu od całego terenu zimy, bo ja zimy nie znoszę w Minecrafcie. No pewnie jak większość. I też wyczułem taki fajny trik. Pokazuję, ile mamy jeszcze użyć każdego narzędzia. Bardzo łatwo. F3 chyba plus F albo H. A raczej F, zaraz spróbuję. To chyba H. Tak, F3 plus H. O lol. Co się stało? Aha, zrobił nam się short. Super. Tutaj w tym miejscu myślę, możemy zrobić farmę jakąś fajną. Już się ściemnia. Tak, zrobimy drzwiczki, łóżeczko. Jeszcze ten daszek dokończymy, żeby nas żaden zombiak nie zabił.
Fajne jest to rozwalanie po tym... Rozwalanie. Po craftingu rozjeżdżanie tym. Mi się to strasznie podoba. To bardzo ułatwia na przykład craftowanie czegoś. No, co się długo craftuje. Na przykład bloków złota. Starczy sobie pojeździć, a nie trzeba po razie. No bo ja jeszcze tam, potem tą trzcinę zajdę. Jezus, ile sadzonek. Spiesz, może się przydadzą. Dobra, mamy trzcinę. I wracamy. Ogólnie dużo jest tutaj grzybów. Nie? Jeszcze zbiorę te sadzołki. <gasps> Slime! Ja nie mogę. Właśnie, bo się slime respią w nocy na bagnach. Ale to zapomniałem. Jezu, tam już są zombiaki. Dobra, to nie idziemy już spać. Fuck, pająki, ja się boję, biegniemy. A co jak nam wbiją na chatę przez okno? Przez tą dziurwę? Dobra. Idziemy spać. No nie, no serio! Jezus, błagam. Idź, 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 idź! Idź, idź, nie wolno. Psik, psik. Brzydki zombie, brzydki. Oh fuck! Jezus, ile was jest! Słuchajcie, ja dednę, ja dednę! Fuck! Mój miecz! A. Zróbmy szybko miecz. Cholera, nie mam patyków! Zombie mi na chatę wbił! Żryj topór! Żryj topór. Dobra. O, jabłka. No po co mi te jabłka? Idziemy spać. Dobra. Ja. Mamy dzień. Zjedzmy sobie śniadanko. Dwa chlebki. Okej, to sobie zrobię jeszcze. O, to było mocne. Okej, nieważne. Zrobię sobie jeszcze jeden topór, bo chcę jeszcze zrobić. Nie mam z czego. Czyli wracamy do początku. O, jaki słodki, patrzcie. Można go za hitem dednąć. No to, dobra, one nie atakują w dzień. Weźmy sobie trochę drewna tutaj. Potem jeszcze przyjdę ściąć to drzewo.
Fajna chata. Jestem bagiennym Steve'em. Czy nie jestem Steve'em, ale mógłbym być Steve'em. Bagiennym Steve'em. <laughs> Okej, zrobiłem. Zrobimy sobie jeszcze topór. I tutaj zróbmy okno. Okej, jest sweet. <laughs> To teraz zrobimy łopatę i nazbieramy piasku na okna. Jeszcze takie pytanie do was. Czy chcielibyście, żebym zmienił kanał, wygląd mojego kanału na ten nowy wygląd YouTube'a, czy zostawić ten stary? Bo dla mnie osobiście lepszy jest ten stary, chociaż Google tak z tym kombinuje, tak zmienia te wyglądy kanałów, że no. Rozumiecie. Jezus Maria, ile... Po co one tutaj robią? Dobra, nieważne. Zróbmy sobie kill off. I pójdźmy pokopać pierwszego kobla. Nie wiem, podkopiemy się w dół. Nie chce mi się nigdzie szukać, żeby był stone wystawał. Słuchajcie, mamy kobla, achievement get. Jeszcze by się przydał węgiel, żeby znaleźć, a to by już było... Mua! Świetnie. Zbierzemy trochę tego kobla na piecyk. Sobie koblem udekorujemy dom, zrobimy sobie podłogę z kobla. Żelazo. Ja nie mam kamiennego kilofu. Słuchajcie, pierwsze żelazo na tym świecie. Ja, czekajcie, trzeba strzelić screena. Już. Screen przejdzie do historii. Dobra. Ile mamy? 23. Pójdźmy zrobić piecyk. Tu już zrobimy piecyk. Zrobimy sobie może najpierw węgiel drzewny. Czy potrzebujemy drzewa? Ogólnie drewna, nie desek. Bo deskami będziemy palić. Lol, mam 90 FPS-ów, jak nagrywam. 190. On ma wprawdzie ustawione 30.
Okej, pociśnijmy to tutaj. To się nam będzie robił drzewny węgiel, węgiel drzewny. I zrobiłem sobie kamienny kilof, żebyśmy mogli wykopać to żelazo. Ciekawe, ile go tam będzie, może 3 na kilof. I już będziemy szukać diaksów. <laughs> Tutaj powiększymy to okienko, żeby ładniejsze było. Super. No mamy już. Super. No to tutaj pociśniemy dwa te węgielki i ładujemy piasek. Okej, mamy już kamienny kilof, yeah. Koksimy i uwaga, wykopujemy to pierwsze żelazo na świecie. Jej, o. Dwa. O fuck. Tam będzie woda. Trzy. Okej, słuchajcie, to teraz tutaj mamy problem z... Właśnie o tym mówiłem. O, spoko. Już jedno zatamowaliśmy. Cztery. Yeah, motherfucker, mamy cztery żelaza. High five, guys. No, jak to pingwin mówi. Cześć, owco. Jaka słodka, patrzcie. No cześć, jaka słodka. Dobra. <laughs> No comment, please. Zrobimy sobie szyby. Okej, słuchajcie, i co ja wam powiem? Myślę, że skończymy w tym miejscu odcinek. Ja sobie tutaj będę kopał, będę sobie grał. No to co? Trzymajcie się, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!